Jeszcze chwilę czekamy. Już mamy niby dwa okrążenia według gry, na szczęście już się nam to unormowało. 3, 4, 5 od razu nawet świateł nam się zapaliło. No i zobaczmy. Karolewski, niezły start się wydaje, dokładnie zamyka to już Roba Kubica, ale Rob Kubica traci pozycję na rzecz Szykuca. Od zewnętrznej objeżdża Szykuc Roba Kubicy, jednak Rob Kubica jest po lepszej stronie toru i to on jest póki co na drugim miejscu. Daftul tuż za Alfa Tauri. Zobaczmy, Chrzan przed Dino, Dino, który się całkiem nieźle przebił. Tam już ktoś obrócony, jest to Szaku z Ojkiem. Mamy pierwszych poszkodowanych na tym starcie. Tutaj Lepper ściska się Dino, ale mamy wirtualny samochód bezpieczeństwa, więc musi zaczekać z tym wyprzedzeniem. A Cerek tutaj blisko Tomaszka i zarzuca tutaj kierowcą Ferrari. Na szczęście utrzymał swój samochód bardzo, tym razem efektownie tutaj robi to Acerek. Ale traci mimo wszystko pozycję numer 9, spada na 10. lokatę, a Tomaszek właśnie przed Acerkiem na ten moment. Jednak Acerek tutaj od zewnętrznej próbuje się odgryźć, no właśnie się odgryza tutaj skutecznie. I to dlatego, bo Tomaszek odpuści, żeby mieć DRS na tej prostej. A nie, jednak jeszcze DRS nie mamy, więc przepraszam za mój błąd. Życo tutaj atakuje Tomaszka i jest to atak udany, proszę bardzo. Wykorzystał świetnie tą okazję. Tutaj Tomaszek nieco źle to rozegrał. Banan również na tym korzysta. Wciska się do drugiego zakrętu. Wypycha tutaj nieco kierowcę McLarena. Teraz zobaczmy, jak się zachowają w zakręcie numer 3. Tutaj już czysto, jednak Tomaszek traci pozycję na rzecz Iguany. No i tutaj Lepper był naprawdę bardzo blisko w zakręcie numer 2, żeby dopaść Chrzana. Zobaczymy, czy teraz mu się to uda. Korzysta z baterii, ma DRS i się wciska do piątego zakrętu. Zobaczmy. Chrzan tutaj chce zrobić switchbacka, ale nie jest to najlepszy zakręt do robienia tego typu manewrów i widzimy, że Lepper wykorzystał tę sytuację najlepiej jak mógł. Jest w DRS-ie, no i wydaje się, że będzie to spokojne wyprzedzenie właśnie z tym systemem wprowadzonym w 2011 roku. I tak też się dzieje. Karol Daftul na pozycji numer 5. Szykuc jest w DRS-ie za Lepperem, no i od zewnętrznej tutaj będzie wyprzedzał. Lepper całkiem nieźle się broni, jednak musi tutaj uznać wyższość kierowcy Alfa Tauri, przynajmniej na ten moment. Zobaczymy, czy będzie w stanie się odegrać na następnym DRS-ie. Ma DRS kierowca McLarena, no i wciska się Szwagrowi. Szwagier chciał wziąć wewnętrzną, ale nie zdążył. Znaczy się tutaj zrozumiał swój błąd w porę, że zrobił to za późno. No i Bubik wraca na pozycję numer 14. Szaku nam się wycofuje, robi to w boksach, jak się nie mylę, albo się rozbija! No właśnie, mamy samochód bezpieczeństwa, jest to idealny moment do zjazdu dla Red Bulli.
Więc mamy już przyczyny tutaj tego safety cara dzięki Szaku. No a my tutaj czekamy na restart. Karolewski już nawet go rozpoczyna. Widzimy, jak długo przytrzymał, bo Życon krok w krok za Mercedesem. Daftul jednak awansuje na pozycję numer 4 dzięki tej dziwnej sytuacji. Chrzan piąta pozycja, Rob Kubica już wycofany. Rozbija się chyba w pierwszym zakręcie. Tutaj zobaczmy, mamy spory ścisk, Życon na pozycji pierwszej, kierowca jadą we czterech do zakrętu numer 3, właściwie 4. Co teraz na pozycji z DRS-em, Życon na pierwszym miejscu. Bananio walczy z Karolewskim, Karolewski musi teraz być po wewnętrznej, Bananio teraz objeżdża od zewnętrznej Karolewskiego. I jest to świetny restart Red Bulli. Red Bulle na pierwszych dwóch pozycjach, Karolewski dopiero czwarty, więc kompletnie nieudana ta strategia jechania na tych zużytych średnich oponach. Wow, Szaku, czy to było celowe, czy nie? Dostarczyłeś nam myślę świetnego restartu w tym wyścigu. Tomaszek tutaj wyprzedza nam Acerka. Oj, teraz uderza w Acerka Bubik! Ajajaj, bardzo duży incydent między nimi. Bez przedniego skrzydła kierowca McLarena i na pewno z dużymi uszkodzeniami kierowca Ferrari. Tuneluje się tutaj Bananio za Jetsonem, pokazuje się, ale nie chce wyprzedać swojego kolegi z zespołu. Tutaj wydaje się, że chce mu dać to pierwsze miejsce na ten moment, by broni się przed Daftulem. Wziął wewnętrzną Bananio. Niby a manewr dosyć agresywny i jednak w granicach przepisów. I Daftul atakuje, próbował Bananio zakryć wewnętrzną, ale nie zdążył. Tam Daftul gdzieś tam z lewej strony ekranu wciskał się Bananio. Bananio teraz próbuje się odgryźć, ale no właśnie, Daftul wykorzystał to lepiej. No i skakuje na pozycję drugą. Traci 0,6 do Żytsona. Zobaczymy, czy będzie w stanie się do niego zbliżyć. Szczególnie, że jest to świetna gra. Życon broni się jadąc od wewnętrznej w pierwszym zakręcie. Daftul ma zewnętrzną. Wciska się dzięki temu Bananio. Świetnie to rozegrał Red Bull po raz następny. Wciska się Bananio, uderza nieco w Życona. Miejmy nadzieję, że bez uszkodzeń. Jadą ze sobą bok w bok, jednak już nie. Bananio był bardziej po zewnętrznej stronie toru. Daftul mógł się bardziej napędzić. Życon biera wewnętrzną. Dosyć agresywnie tutaj zasłania drogę Daftulowi, który ma DRS i wskakuje na pierwsze miejsce. Czy na pewno przestrzeliwuje nieco piątkę? I tutaj nieco zarzuca na wyjściu. Mimo wszystko Życon na pozycji drugiej. Świetny restart, ale już te późniejsze okrążenie nieco gorsze. Życon również tutaj z uślizgiem na zakręcie przed Samsungiem. Korzysta z DRS-u Iguana i pokazuje się od zewnętrznej. Sus tam się wycofuje w międzyczasie i jest szybszy na wyjściu. Iguana panuje, ma wewnętrzną tutaj z zakrętu numer 7. Oj, wypycha nieco Szykuca, ale się Szykus utrzymał swój samochód w torze.
No ale Daftul wydaje się być szybszy na tych ostatnich okrążeniach. No i tutaj wypracowuje sobie przewagę 0,8 przed Żytsonem. Żytson za to 0,3 przewagi nad Bananio. No i Karolewski. No właśnie, Karolewski zwycięzcą tego wyścigu. Na drugim miejscu Chrzan, trzeci Żytson, czwarty Bananio, piąty Leper, szósty Szykus, siódmy Shrek, ósmy Dino, dziewiąty Daftul, dopiero dziesiąty Tomaszek. Więc Daftulowi udało się uratować punkty w wyniku tych obrotów Tomaszka, Szwagra oraz Iguany. No ale na pewno może być rozczarowany tutaj, jeśli chodzi o zdobyte punkty w tym wyścigu.